Sahara to naprawdę tajemnicze i dość niebezpieczne miejsce, które skrywa w swoim niezgłębionym obszarze wiele sekretów. W dzisiejszym odcinku ujawnimy wam kilka z nich. Zapraszam do oglądania. Mumia Hekashepes. Ta nietypowa mumia odkryta w Egipcie wyróżnia się od innych znalezisk swoim niekonwencjonalnym stylem balsamowania. W przeciwieństwie do bogatych i złożonych technik mumifikacji zwykle stosowanych u faraonów, mumia Hekashepes odzwierciedla prostszy, mniej zdobny sposób przygotowania ciała do pochówku. Ta odmienność od tradycyjnych praktyk rzuca pytania wśród ekspertów i prowokuje do spekulacji na temat tego, czy była to osobista decyzja, czy też odzwierciedlała zmianę panujących wówczas zwyczajów mumifikacyjnych. Co dodatkowo komplikuje tę zagadkę, to tajemnicze przedmioty i inskrypcje znalezione wraz z mumią Hekashepes. W teorii wydają się dostarczać fragmenty jego życiowej historii, lecz wiele z nich jest trudnych do jednoznacznego rozszyfrowania. Te artefakty posiadają charakterystyczną cechę, która odbiega od ustalonych norm tamtego okresu, sugerując potencjalnie bardziej skomplikowaną i zamożną historię życia. Ponadto nietypowa lokalizacja pochówku Hekashepes dodaje kolejną warstwę tajemnicy. Pochowana jest w mniej znaczącym miejscu pogrzebowym. Decyzja ta prowokuje do rozważań na temat jej znaczenia. Czy istniał konkretny powód lub okoliczność, która doprowadziła do pochówku Hekashepes w tym mniej uczęszczanym miejscu? Czy oznaczało to odstępstwo od zwykłego szacunku, jaki był oddawany wysokim urzędnikom w tamtych czasach? Czy ktoś próbował w sekrecie przeprowadzić jakieś nieoficjalne praktyki i zrobił to z dala od postronnych oczu, aby nie dać się na tym przyłapać? Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Oko Sahary. To tajemnicze i dla wielu przerażające miejsce, jakim jest Oko Sahary, znane jest też pod nazwą Struktura Richat. To wyjątkowa, okrągła formacja geologiczna położona na Saharze, która jest widoczna nawet z kosmosu. Ta naturalna, prawie idealnie okrągła struktura ma średnicę około czterdziestu kilometrów.
Jej wyjątkowy kształt i rozmiar początkowo prowokowały spekulacje o pozaziemskim lub meteorytowym pochodzeniu, ale obecnie uważa się, że została ona uformowana przez naturalne procesy geologiczne. Jej powstanie jest efektem długotrwałej erozji, która stopniowo odsłaniała różne warstwy skalne. Oko Sahary jest niewątpliwie fascynującym przykładem dynamiki naszej planety i zmian, które zachodzą na przestrzeni milionów lat. Wielu ludzi nadal jednak uważa, że formacja ta ma coś wspólnego z kosmitami. Odkrycie rzeki Tamanrasset. Wśród piasków Sahary naukowcom udało się dotrzeć do fascynujących śladów dawnej rzeki Tamanrasset, odkrywając historię niegdyś tętniącej życiem arterii wodnej na jednym z najbardziej suchych obszarów na naszej planecie. Wykorzystując zaawansowane techniki obrazowania satelitarnego i szczegółowe badania geologiczne, badacze zdołali ujawnić sieć starożytnych koryt rzecznych i kanałów ukrytych pod piaszczystą powierzchnią. To odkrycie rzeki stanowi okno na dawne czasy, kiedy Sahara była znacznie wilgotniejszym i bardziej sprzyjającym życiu środowiskiem. Ujawniają, że ten obecnie jałowy teren kiedyś wspierał znaczący system rzeczny, pełen różnorodnego ekosystemu. Rzeka Tamanrasset prawdopodobnie odegrała kluczową rolę w podtrzymywaniu wczesnych populacji ludzkich oraz dzikiej przyrody, zapewniając istotne źródło wody do picia, rolnictwa, a może nawet do nawigacji. Jak widać, Sahara wiele lat temu mogła wyglądać zupełnie inaczej. Czterdziestomilionowy wieloryb. Archeolodzy dokonali wyjątkowego znaleziska w Wadi al-Hitan, znanym również jako Dolina Wielorybów w Egipcie. Odkryli oni skamielinę prastarego wieloryba, którego datuje się na czterdzieści milionów lat. Sahara była kiedyś zanurzona w prehistorycznym oceanie Tetydy i tętniła morskim życiem. Skamielina należy do Basilosaurusa, wymarłego gatunku wieloryba. Chociaż bazilozaur był spokrewniony z dzisiejszymi wielorybami, posiadał wyjątkowe cechy, takie jak dobrze rozwinięte tylne kończyny, których nie znajdziemy u współczesnych wielorybów. Te kończyny stanowią fizyczne dowody na ewolucyjną podróż wielorybów z lądu do morza. Pomimo że wizja czworonożnych wielorybów może wydawać się dzisiaj nieco surrealistyczna, takie gatunki faktycznie istniały w przeszłości.
Odkrycie tej skamieliny wieloryba jest kluczowym elementem w zrozumieniu historii Ziemi, rzucając światło na przejście wielorybów od istot lądowych do majestatycznych mieszkańców mórz, jakich znamy dzisiaj. Libijskie szkło pustynne. W rozległych obszarach libijskiej pustyni znajduje się niezwykły naturalny minerał – libijskie szkło pustynne. Rozrzucone po piaskach, te naturalnie wytworzone fragmenty szkła wzbudzają zainteresowanie naukowców i historyków już od dziesięcioleci. Szkło to wyróżnia się swoim charakterystycznym żółto-zielonkawym kolorem oraz różnorodnością rozmiarów, od małych kamyków po spore bryłki. Jego niezwykły wygląd jest jednak tylko początkiem tajemnicy otaczającej jego pochodzenie. Przez lata powstawały różne hipotezy dotyczące jego powstania, od dawnej aktywności wulkanicznej aż po teorię o meteorytowym pochodzeniu. Wysoka zawartość krzemionki oraz rozległe rozprzestrzenienie szkła po pustyni dodawały do tej łamigłówki kolejnych zagadek, pozostawiając jego genezę owianą niepewnością. Jednak ostatnie badania skłaniają się ku teorii o pochodzeniu pozaziemskim. Dominujący pogląd sugeruje, że około dwudziestu sześciu milionów lat temu uderzenie meteorytu wytworzyło ogromne ciepło, które stopiło pustynny piasek, przekształcając go w pokłady szkła, jakie dzisiaj znajdziemy rozsiane po krajobrazie. Libijskie szkło pustynne, niegdyś wysoko cenione w starożytnych egipskich ozdobach, nadal jest obiektem pożądania zarówno dla kolekcjonerów meteorytów, jak i kamieni szlachetnych. Kamienie z Napty. W południowym Egipcie, w pustyni nubijskiej znajduje się niezwykłe i bardzo ważne archeologiczne odkrycie – kamienie z Napty. Są one częścią zespołu znanego jako Nabta Playa i pochodzą z okresu około sześciu tysięcy do sześciu i pół tysiąca lat przed naszą erą, co czyni je jednym z najstarszych znanych miejsc astronomicznych na świecie. Kamienie te są rozmieszczone w niezwykle precyzyjnie ułożonym kręgu, co sugeruje, że stanowiły one prehistoryczny kalendarz służący starożytnym nomadom. Te społeczności wykorzystywały kamienie do zaznaczania ważnych wydarzeń astronomicznych ze szczególnym naciskiem na letnie przesilenie.
Układ i wyrównanie kamieni podkreślają zaawansowaną wiedzę astronomiczną starożytnych nomadów poprzedzającą słynne miejsca takie jak Stonehenge i dostarczając przekonujących dowodów na wczesne ludzkie zaangażowanie w obserwację nieba. Kamienie z Nabty odkrywają bogatą wiedzę posiadaną przez starożytnych mieszkańców regionu, wykazując głębokie zrozumienie ruchów gwiazd. Uważa się, że wiedza astronomiczna była stosowana w praktycznych celach, takich jak planowanie rolnicze i koordynowanie rytualnych działalności. Strategiczne rozmieszczenie kamieni i lokalizacja miejsca wskazują na społeczność z wiedzą na temat zjawisk kosmicznych i ich potencjalnych implikacji dla codziennego życia. Nie zapomnij o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem. Cześć!